Dwutygodniowy urlop w Polsce minął bardzo szybko. Jak już widzicie, jestem u siebie w domu, wróciłem do Anglii. Dlatego też czas wrócić do starej, dobrej serii A Wee Wednesday, gdzie w dalszym ciągu będziemy degustować sample dość ciekawych whisky. Trochę takowych sampli udało mi się przywieźć z Polski. A dzisiaj, moi drodzy, whisky z australijskiej destylarni. Po raz pierwszy w zasadzie będziemy degustować whisky z Australii. Whisky STARWARD Nova, zabutelkowana w mocy czterdzieści jeden procent. Zapraszam. Cześć, z tej strony Władysław Porębski, Whisky MaltContent. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Moi drodzy widzowie, jak już mówiłem, po dość ciekawym dwutygodniowym urlopie w Polsce wróciłem na stare śmieci, wróciłem do Anglii. Muszę przyznać, że urlop ten to było ciekawe doświadczenie, bardzo fajny okres, gdzie mogłem trochę czasu spędzić z przyjaciółmi, ze znajomymi. No i mogłem również na takich festiwalach jak M N P czy W L W spotkać się z niektórymi z Was, z moimi widzami. Fajnie było się z Wami zobaczyć osobiście, poznać się osobiście, zbić pionę. Naprawdę bardzo sobie cenię takie momenty. Są one dla mnie bardzo ważne, dlatego dziękuję wszystkim, z którymi miałem możliwość spotkać się w trakcie tego urlopu. Jak też zapewne zauważyliście, pojawiło się kilka fajnych projektów na kanale. Bardzo fajna relacja z M N P, czy chociażby mm, wizyta w destylarni Silesia w Bieruniu. Też fajne momenty z tego urlopu, y, które tak naprawdę zapisały się na kartach historii, gdyż są one na kanale. Jak również tutaj wspomnę przy okazji o kilku projektach, które udało się zrobić razem z moim przyjacielem Danielem z kanału Whisky Reset. Daniel jest początkującym vlogerem, zaczyna swoją przygodę z YouTube'em. No i takie projekty zarówno dla mnie, jak i dla niego są fajne, ciekawe, przyjemne. Udało się kilka takich wspólnych nagrań zrobić, jak również odwiedzić tą destylarnię w Bieruniu, o której mówiłem. Fajne dwa tygodnie. Mam nadzieję, że w przyszłym roku również uda mi się pojawić w okolicach jakichś tam festiwali w Polsce i znowu spotkać się z niektórymi z Was. Będę wyczekiwał takiego momentu. A jeżeli chodzi o naszą dzisiejszą whisky, na stole w moim kieliszku, moi drodzy widzowie, mamy whisky STARWARD Nova. Jest to whisky z Core Range destylarni STARWARD, australijska destylarnia, która w tej chwili robi furorę na europejskim rynku. Jest ona ogólnie dostępna. Z tego co kojarzę, Nova to jest początek linii podstawowej, początek Core Range destylarni.
Whisky z beczek po czerwonym winie, australijskim czerwonym winie, zabutelkowana w mocy czterdzieści jeden procent. Co do filtracji czy barwników nie mam żadnych informacji. Oczywiście Whisky Base znajdziecie w opisie pod filmem. Zobaczmy, jak ta whisky pachnie. Aromat bardzo przyjemny. Zdecydowanie jest to winny aromat. Mamy tu dość sporo takich nut czekoladowych, truskawkowych, poziomkowych, trochę maliny, sporo świeżych czerwonych owoców, trochę czekolady, trochę dębiny. Takie skojarzenie, które gdzieś tam się pojawiło, to whisky z beczek po Porto. Delikatna miodowa słodycz. W aromacie whisky bardzo owocowa, sporo czerwonych owoców, bardzo przyjemna. Zobaczmy, jak to wypadnie w smaku. W smaku whisky bardzo delikatna, bardzo przyjemna, z odrobiną słodyczy na początku, odrobinę takiej miodowej słodyczy, po czym dostajemy te wszystkie czerwone, świeże owoce, truskawka, malina, poziomka. Do tego dochodzą nam takie nuty delikatnie czekoladowe, trochę nut takiego karmelu, trochę nut wanilii. Natomiast smak tej whisky pozwala mi uwierzyć w to, że nie jest to whisky szkocka. Jest tutaj coś, czego nie spotkamy w whisky szkockiej. Ciężko jest mi to określić tak na pierwszy łyk. Idziemy dalej. Przy drugim łyku wychodzą nam takie nuty tropikalne, powiedziałbym nawet. Coś w kierunku tropikalnych owoców. Jest taka bardzo przyjemna nuta roślinna, coś jak trawa cytrynowa, coś w tym kierunku. W momencie przełknięcia na języku pojawiają nam się te nuty karmelowe, nuty waniliowe, trochę takiej być może jakiejś słodkiej, mlecznej, słodkiej kawy z mlekiem. Może coś też w kierunku Werther's Original, takich e, fajnych, mleczno-maślanych cukierków. Natomiast jest to whisky o bardzo niskiej mocy. Jest to czterdzieści jeden procent i to zdecydowanie czuć. Zarówno W smaku, jak i w finiszu, który notabene jest dość krótki, muszę przyznać. Ale do czego zmierzam? Jest to whisky bardzo delikatna, bardzo łagodna. Trochę brakuje tutaj tego pazurka, trochę brakuje nam tej mocy, tego alkoholu, który mógłby ten smak dźwignąć. Nie? Ta whisky w aromacie zapowiada się naprawdę bardzo fajnie, natomiast w smaku jest już nieco gorzej, z tego względu, że brakuje tutaj nam tej podstawy, brakuje nam tej mocy. Gdyby tu było czterdzieści sześć procent, na pewno ta whisky wypadłaby znacznie lepiej. Natomiast nie jest źle, nie jest najgorzej, piłem gorsze whisky w tej mocy. Niestety cena Wielkiej Brytanii w tej chwili już raczej nie zachęca do zakupu, gdyż w większości sklepów online jest to cena w okolicach czterdziestu pięciu do pięćdziesięciu funtów. A prawdę mówiąc, za te pieniądze można znaleźć dużo więcej ciekawych, fajnych whisky. Także jeżeli macie możliwość zakupić ją w okolicach stu pięćdziesięciu złotych, myślę, że byłaby to dobra cena i warto byłoby jej spróbować. Natomiast jeżeli cena tej whisky przekracza dwieście złotych, na pewno na tym etapie bym podziękował. Niemniej jednak czasami zdarza się, przynajmniej w Wielkiej Brytanii, w niektórych sklepach dostać to whisky w promocji. I tak też całkiem niedawno widziałem ją w jednym sklepie online za około dwadzieścia pięć funtów z przesyłką. I takowa cena jak najbardziej skłoniłaby mnie do tego, aby po to whisky sięgnąć, jeżeli chodzi o całą butelkę. Ale to, co powyżej, tak naprawdę powyżej trzydziestu funtów, czyli tych stu pięćdziesięciu złotych, miałbym poważny dylemat. Tak to wygląda, moi drodzy widzowie, jeżeli chodzi o to whisky. Przyjemna, lekka, bardzo mocno owocowa w kontekście czerwonych owoców, z taką delikatną nutą czegoś, co jest niespotykane w szkockich whisky. Na plus jak najbardziej w tym wypadku, natomiast zdecydowanie brak tutaj mocy. Dla osób początkujących myślę, że jest to idealna opcja, aby zapoznać się z australijskim portfolio. Natomiast, tak jak mówię, no tutaj tej mocy nieco brak i cena też nie zachęca. Ale moi drodzy widzowie, pytanie do Was. Czy Wy mieliście możliwość obcować z tą whisky? Jeżeli tak, napiszcie mi w komentarzach pod filmem, jakie są Wasze opinie, jakie są Wasze doznania w związku z tym single maltem z destylarni Starward. Jestem ciekaw Waszych opinii. Ode mnie to wszystko, jeżeli chodzi o dzisiejsze wideo. Pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie i do następnego.